Z tej strony Julisa i dzisiaj zapraszam na film, w którym będzie to jakby taki trochę film świąteczny. Bo ja, ja wiem, ja wiem, że ja teraz w grudniu trochę zaniedbałam swój kanał, bo nie wrzucałam tych długich filmów, wrzucałam same shortsy, ale shortsy były codziennie, więc jakby pomyśleć, że jeżeli dodaję filmy dwa razy w tygodniu, to jakby te shortsy można jakoś zrobić na pół i wyjdzie, że jest jakiś film po dwie minuty, nie wiem. Nie, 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 nieważne. Trochę się zaniedbałam, ale postaram się już wrócić do tego i w końcu wrzucę taki film świąteczny. Trochę. Więc tak, jak już zauważyliście, jest trochę inne tło, ponieważ nie wiem, czy ja to mówiłam, na YouTube pewnie nie mówiłam, bo to na YouTube trzymam bardzo wielkiej tajemniczy z tego, co pamiętam, albo mam trochę, nie pamiętam za bardzo, ale nieważne. Więc tak, przeprowadzamy się, jestem pierwszy, to jest pierwszy film w nowym pokoju, gdzie macie tylko moje łóżko i żeby było trochę bardziej świątecznie, widać, że lekko, raczej widać, że lekko ściany są czerwone, ponieważ włączałam ledy, które mi lekko oświetlają cały pokój, gdzie wygląda trochę taki bardziej kolory. I ma właśnie czerwone, a tak szczerze mówiąc, ledy mi się zepsuły troszeczkę i zostało tylko na czerwonym, to tam musimy je naprawić, a więc czekam, aż mi naprawi, ale nieważne. Więc dobra, już przechodzimy do filmu. Więc tak, pamiętajcie o tym, że oczywiście łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale po więcej tego typu filmów, a my już zaczynamy, zaczynamy, bo muszę powiedzieć, zresztą wiecie po tytule już, będzie to film z otwierania prezentu, będzie to prezent od mojej koleżanki, którą w ogóle pozdrawiam, bo pewnie to zobaczy. Więc tak, jest to prezent, który sobie nawet bardzo nie, nie wiem, z jakiej okazji dostałam, ponieważ nawet nie miałam urodzin w grudniu, ale nieważne, to raczej taki prezent świąteczny jest. E, więc tak, ja mówię, żeby się zabezpieczyć. I ja tego nie otwieram dlatego, bo chcę się pochwalić, że dostałam prezent. I ja tego nie otwieram dlatego, że się chcę chwalić. Po prostu moja koleżanka mnie poprosiła o to, żebym nagrała to na YouTube'a, więc właśnie to robię z jej prośby. Więc żeby nie było jakichś hejtów, pozwów czy coś, że robię to specjalnie po to, żeby się chwalić. Więc dobra, ogólnie wygląda to tak. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, widzę, że się bardzo starałaś. Pewnie jakbym ja to pakowała, wyszło mi to dużo gorzej. Więc tak to wygląda, jest nawet podpisane dla Julki. Pięknie. Więc tak, teraz chcę go już otworzyć, bo jest mega jaram, co tam jest ciekawego. To jest w ogóle tasiemka jakaś. Jezus, nie potrafię otwierać rzeczy. Chyba może to po prostu zdejmę. O, tak będzie łatwiej. Rozerwę ten papier, bo on dosyć łatwo się rozerwał. Już jest otwarte, więc teraz nawet tu jest otwarte już. Więc spróbujmy, nie wiem, co zrobić. Wylosuję cokolwiek. Okej. Jest to coś takiego. Myślę, że możliwe, że wiem, co to jest, bo jest to pewnie od, obstawiam, że to jest od Dominika, ale nie wiem, bo to mniej więcej tak pakuje do...
Oh my god! Ja wiedziałam, że mi coś zamówisz od Dominika i ja to wiedziałam. I chyba to jest to, co będziemy mieć chyba takie same, bo nie mówiłaś, że będziemy mieć takie same. Jest to piękna bransoletka ze sklepu od Dominiczka. Dear Style. Boże, jakie to jest cudo! Muszę to zacisnąć. Więc tak. Tak wygląda ogólnie bransoletka. Jest tu napisane oczywiście Dear Style. Więc tak, jest ogólnie mega. Dajmy ją jeszcze... O kurde, rozwaliłam ją. Ale to się da wcisnąć chyba. Ojoj. Najwyżej poproszę mojego tatę. Mój tata jest bardzo dobry w tego typu rzeczy i mi może naprawi. Więc tak wygląda ta bransoletka, którą oczywiście musiałam rozwalić. Ale ja ją naprawię, ja ją naprawię, ja ją naprawię. Może nawet teraz ją naprawię. <gasps> Idzie, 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 jest. Dobra, naprawiłam ją. Udało się. Udało się, nie ma tragedii. Nie ma tragedii, naprawiona. Więc tak wygląda ta bransoletka. Jest taka neonowo-różowa, pomarańczowa. Jaka pomarańczowa? Już jestem daltonistą. Taka żółto-zielona. Dobra, mega fajna. Oddajmy to na razie i teraz losuję dalej coś. Dobra, otworzę to po prostu. Roztargam to. Bardzo ładnie zapakowane było. Okej. Okay. Wata cukrowa. Piękna. I... Wow, ale fajnie. Ja wiedziałam, że będzie coś od Dominika, ale że aż tyle rzeczy? Ja pierdzielę. Nie chcę tego rozdzierać, bo tu jest napis Dear Sky, ale... O. Okej. Jezus, jest ta... Ja mówiłam, że bym chciała tą watę. No, trochę się zgniotła. Jest to wata I'm so... so znaczy wata I'm so sweet ze So Sweet Campu. Ta jakby limitowana. Wow, mega. Dziena bardzo mordo. I w ogóle mogę sobie strzelać. Super. I na sam koniec są skarpetki. Skarpetki z The Blaze House. I to jest taki w rozmiarze trzydzieści siedem. Powiedzmy, że jest dobry, powinien mi wejść, bo ja mam jakiś rozmiar. Ale wielkie te skarpety. The fuck? Dlaczego one są takie jakieś grube? Wow, ale fajne. Jak ja mam tak swoje skarpetki, że jak ja mam jakieś skarpetki fajne, na przykład ja mam dwie pary na przykład skarpetek z anime, ani razu ich nie miałam na nogach. Bo są tak fajne i mi ich strasznie żal zużyć. Więc dobrze, to są takie fajne skarpetki z napisem The Blaze House, z The Blaze House, którego już sobie nie ma, ponieważ się rozpadł, jak niektórzy wiedzą, albo jak nie wiedzą, to się dowiedzieli. Dobra, mega dziękuję, mega fajna paczka, w ogóle wrzuciłam wszystko na tył i wszystko to tak wygląda jakoś do dupy. Więc dobra, to tyle, dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy w następnym filmie na moim kanale. Bye!